Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.
Na tym polega wielkość naszego programu, że my proponujemy to, co Polsce służy, a nie szkodzi. Szkodzi wrzask, szkodzi specjalista od kur, szkodzi ten, który chce, aby wszystko wetować, co chodzi, fruwa i się rusza.
Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.
Nasza jest przyszłość, bo my chcemy Polski nowoczesnej. My nie chcemy specjalisty od kur.
Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.
Ale nas nikt nie zakrzyczy. My mamy rację.
Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.
Racja jest po naszej stronie.
Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.
A z gazdą jak z gazdą. Musi mieć w kieszeni cukierki dla dzieci, ale czasami przyda się ciupaga. Przyda się ciupaga.
Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.
Ci, którzy obrażają, nie szanują Polski, stanowią dla nas wszystkich zagrożenie. Im musimy się przeciwstawić 10 maja. Z nimi musimy wygrać. Ich musimy zepchnąć na kompletny margines.
Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.
Wy plujecie jadem nienawiści, żółcią polityczną.
Razem wybierzmy zgodę i bezpieczeństwo.